W pierwszej kwestii organizacja, na pewno Niemcy są zorganizowani bardzo dobrze, mają inną kulturę pracy. U nas się to oczywiście na plus zmienia, z każdym rokiem bezdyskusyjnie jest ogromna poprawa. Natomiast jeśli chodzi o samą organizację, Niemcy są perfekcyjni i to jest ich atut. Jeśli chodzi o sposób pracy zawodników, mam małą przerwę w pracy na poziomie ekstraklasy czy w zawodowym klubie, natomiast z tego, co pamiętam, znaczy to mi utkwiło w pamięci, Niemcy zadają wychodząc, niemieccy zawodnicy zadawali jedno pytanie wychodząc na trening, czy mają założyć buty piłkarskie, czy buty biegowe. Tylko tyle, po prostu chcieli być gotowi, nie zadawali pytań, dlaczego dziś biegamy, a dlaczego nie gramy i tak dalej. Po prostu byli gotowi do wykonywania swoich obowiązków i to było dla mnie zaskoczenie bardzo pozytywne, bo to pokazuje też ich profesjonalizm. Oni są gotowi na wszystko i to było bardzo fajne doświadczenie.